Ahoj, siostry i bracia w fantastyce. Ja jestem Jacek Falejczyk, a to jest kolejny film akcji Zew Zajdla. Korzystając z tego, że jesteśmy na Nordconie, postanowiłem porozmawiać z innymi Zewozajdlowiczami. A więc do dzieła! Michał w akcji Zew Zajdla wykonał 3 misje bojowe. Powiedz, dlaczego dołączyłeś do tej akcji?
Nie wiem.
A tak trzema wyrazami?
Naprawdę nie wiem czemu.
A czy zamierzasz wziąć udział jeszcze raz?
Zapewne wezmę kolejny raz też udział.
A może masz jakieś przesłanie dla innych, tak żeby zachęcić, zareklamować?
Tak, czytać.
Dziękujemy. Agnieszka, Zew Zajdla zaliczony 2 razy. Co ciebie skłoniło?
Nakłonił mnie mój mąż. Dzięki temu, że dołączyłam do Zewu Zajdla, nareszcie mąż nie miał do mnie pretensji, kiedy zaczynałam czytać książki i nie mogłam zajmować się naszymi pociechami i dzięki temu mogłam przeczytać wszystkie nominowane pozycje, mieć święty spokój, ciszę. Miałam prawo zamknąć się w pokoju i nic nie robić.
A co z dziećmi? Cóż to musi być za okropny człowiek?
Też się zastanawiam, ale cieszy mnie, że szanuję jeszcze przynajmniej prawo do czytania.
Czy zamierzasz wziąć udział w następnej edycji?
Tak, mam zamiar, bardzo interesują mnie pozycje, które mogą być potencjalnie nominowane, ponieważ jeszcze nie są.
Dziękuję bardzo. Piotr, na pokładzie zaliczone 3 misje bojowe. Co ciebie skłoniło do dołączenia?
Lubię czytać.
No ale nie wszyscy, co lubią czytać, biorą udział w akcji, a ty wziąłeś.
No bo lubię czytać i zależy mi na tym, co robisz.
Czy w przyszłym roku też dołączysz?
Tak.
A jakieś przesłanie?
Nie mam. Pokój na ziemi.
Dziękuję bardzo. Julianna, w ramach Zewu Zajdla jedna misja bojowa. Co ciebie skłoniło?
Cóż, stwierdziłam, że trzeba przeczytać w końcu wszystkie te książki, żeby zagłosować poprawnie i dać wszystkim odpowiednią szansę. Więc uznałam, dobra, dołączę.
To tak bardzo zewozajdlowsko. A w przyszłym roku?
Oczywiście wezmę udział.
Czy chciałabyś coś przekazać, zachęcić innych ludzi, którzy jeszcze nie przystąpili do dołączenia?
Przede wszystkim warto wziąć udział i nawet jeżeli się wszystkich nie przeczyta, to myślę, że jest to taki challenge, który pozwala zmotywować nas do przeczytania większości dobrych książek.
Dziękuję bardzo.
Bartosz Bartek Becer z akcją od samego początku. Co ciebie skłoniło do wzięcia udziału w Zewie Zajdla?
Po prostu lubię czytać.
Proszę bardzo, to kolejna osoba, która podaje ten sam powód. Intrygujące. Czy weźmiesz udział w przyszłorocznej akcji?
Oczywiście.
A czy masz jakieś przesłanie dla tych, którzy się jeszcze wahają?
Nie wahajcie się, zacznijcie czytać i głosować.
Dokładnie. Agnieszka. W ramach akcji Zew Zajdla jeden lot bojowy, ale mam nadzieję, że będzie więcej. Co ciebie skłoniło do wzięcia udziału?
No bo wszyscy, ale absolutnie wszyscy moi znajomi już biorą udział w Zewie Zajdla. W związku z tym po prostu już tak głupio mi było nie brać w nim udziału.
Czyli rozumiem, że za rok znowu, bo twoi znajomi dalej będą brać udział?
Nie, za rok znowu, dlatego że to jest po prostu bardzo fajna inicjatywa, która motywuje mnie do tego, żeby w końcu usiąść i poczytać coś, co może nie jest literaturą zawodową, po którym mogę odpocząć, tak. Także tak będzie.
Dobrze, a jakieś słowa dla tych, którzy się wahają?
Że warto, zdecydowanie warto, bo to jest po prostu fajna zabawa.
Dziękuję bardzo. Wuj Lit. Powiedz, dlaczego?
Dlaczego? To trudne pytanie. W związku z tym, że dorwałeś mnie prosto z gali zakończenia Nordconu, kompletnie nie przemyślałem tej odpowiedzi, aczkolwiek wydaje mi się, że jedyną słuszną jest odpowiedź, bo tak.
To bardzo dobra odpowiedź. Powiedz, czy w przyszłym roku też zamierzasz głosować i uczestniczyć w akcji Zew Zajdla?
Tutaj odpowiedź też jest tak.
A czy masz może jakieś przesłanie dla innych, którzy jeszcze nie uczestniczyli?
Patrzcie na to nagranie, na tego człowieka, który je tworzy. Jeżeli nie weźmiecie udziału, wikingowie się wami zajmą. A tak naprawdę warto się po prostu tym zająć, warto poczytać książki i warto brać udział w Zewie Zajdla. Dlaczego? Dlatego, bo jest to fajna inicjatywa i warto to kontynuować. Tyle ode mnie.
Dziękuję. Magda i Łukasz, wytrawni zewozajdlowicze. Powiedzcie, dlaczego wy przyłączyliście się do akcji?
Tak szczerze to nie pamiętam, ale wydawało mi się, że to jest ciekawa akcja promująca nagrodę.
Tak wbrew obiegowej opinii Falejczyk mnie nie zmusił. Słyszałem, że przypinki czasem rozdają. Do takiej fajnej, kolorowej tabelki można zostać dopisanym. To myślę, że to były takie główne powody. A potem okazało się, że poznałem literaturę, po którą bym wcześniej nie sięgnął. Miałem świetną motywację, żeby przeczytać zupełnie nowe teksty.
Przyłączycie się w przyszłym roku?
Na pewno.
Tak.
A może chcielibyście powiedzieć kilka słów tym, którzy jeszcze się wahają?
Czytajcie książki, dostaniecie przypinki.
Falejczyk po was przyjdzie.
To nieprawda.
Iga, bardzo zasłużona Zewozajdlowiczka. Dlaczego ty się przyłączyłaś?
Bo dobro nagrody jest dla mnie najwyższe i stwierdziłam, że to może być naprawdę fajna inicjatywa, żeby zachęcić ludzi, żeby głosowali świadomie.
A w przyszłym roku weźmiesz udział?
Oczywiście.
A może chcesz powiedzieć coś tym, którzy się jeszcze wahają?
Słuchajcie, wokół Zewu Zajdla powstała tak fajna społeczność, że naprawdę warto, przynajmniej po to, żeby tych ludzi poznać. Że nie wspomnę oczywiście o dobrze nagrody.
Dziękuję bardzo. Michał, nie dość, że Zewozajdlowicz to jeszcze autor. A co ciebie skłoniło do wzięcia udziału w akcji?
Polecenie służbowe od ciebie. A poza tym tak naprawdę Zew Zajdla doskonale motywuje do czytania. Ja się zwykle starałem doczytywać te rzeczy, ale mam wrażenie, że robię to bardziej aktywnie, szybciej trochę i bardziej się pilnuję, jak jestem w akcji Zew Zajdla.
Dobrze, a słyszałem takie plotki, że strasznie stresuje cię tabelka i kolor czerwony, prawda?
Oczywiście.
Dobrze, a czy w przyszłym roku weźmiesz udział?
Jak najbardziej.
A może powiesz coś ludziom, którzy jeszcze się wahają?
Prędzej czy później kiwaczek przyjdzie też po was.
Magda, kolejna autorka i uczestniczka naszej akcji. Co ciebie skłoniło do wzięcia udziału?
No ja właściwie z roku na rok czytałam te wszystkie nominacje. Znaczy z reguły nie doczytywałam tych, które mi się po prostu nie podobały, a że lubię wyzwania, no to stwierdziłam już któregoś roku, że dobra, spróbuję tak do końca na 100% fest. I właściwie też jakby przyszłość nagrody mnie obchodzi, więc taka akcja jak najbardziej jest fajna, żeby wspierać.
Czyli rozumiem, nie muszę pytać o to, czy w przyszłym roku weźmiesz udział.
No nie, no nie musisz pytać.
A chciałabyś powiedzieć coś tym, którzy się jeszcze wahają?
No, warto wziąć udział chociażby dla anegdot wojskowych Kiwaczka, <laughs> więc <laughs> polecam.
Okej. Dziękuję bardzo. Maciej, na razie jedna misja bojowa w ramach Zewu Zajdla. Powiedz, co skłoniło cię do wzięcia udziału w akcji?
Żebym to ja wiedział. Wiesz co, myślę, że w pewnym stopniu, biorąc pod uwagę, jak późno dołączałem do akcji, to takie też wyzwanie przeczytania tych wszystkich książek w tydzień czy dwa, bo to jakoś tak się zeszło z tego, co pamiętam. Zwłaszcza, że jeszcze nadrabiałem pierwsze tomy, ale też w sumie ja się czuję w ogóle z Nagrodą Zajdla trochę związany i fajnie było dołączyć do czegoś, co w jakimś stopniu mówi fajne rzeczy o nagrodzie.
Ale mam nadzieję, że w przyszłym roku dasz sobie więcej czasu niż tydzień.
No nie wiem, wiesz, to w sumie jest fajne tak, więc zobaczymy.
Ale to takie igranie z losem.
A to zawsze na propsie, wiesz, jest ryzyko, jest zabawa, czy coś w tym stylu.
Czyli rozumiem, że w przyszłym roku bierzesz udział.
No jakieś A, jak to mawia znajomy matematyk, są na to niezerowe szanse.
Dobrze, a czy chciałbyś coś powiedzieć tym, którzy się jeszcze wahają?
Powiedziałbym, dołączcie do drużyny i weźcie udział w Zewie Zajdla.
Serate była z nami 2 razy. Co ciebie skłoniło do wzięcia udziału?
No więc, ponieważ zwykle nie mam czasu aż tyle czytać, ile bym chciała od ostatnich kilku lat, to Zajdel daje mi, że tak powiem, wybór książek, kiedy nie muszę się zastanawiać, co czytać, wiem, że będzie dobre. I po prostu mam misję, to znaczy mam cel do spełnienia, mam jakiś element gry w tym, że trzeba tego questa spełnić po prostu.
I tą nieszczęsną tabelkę.
I tą nieszczęsną tabelkę, która jest publiczna, na której bardzo źle wygląda, jeśli tylko ja zostaję na czerwono, w związku z czym działa to bardzo.
Czyli rozumiem, w przyszłym roku widzimy się na tabelce.
W przyszłym roku zdecydowanie widzimy się na tabelce.
A czy masz może jakieś przesłanie dla tych, którzy jeszcze się wahają?
No, macie wybór najlepszych powieści z tego roku, no tylko usiąść i czytać.
Dziękuję bardzo. Kio ma za sobą także 2 bojowe misje. Co ciebie skłoniło?
Tak szczerze skłoniło mnie to, że bardzo nie lubiłam polskiej fantastyki i uznałam, że warto jednak mimo wszystko sięgnąć. No i Zajdel to jednak jakiś tam wybór i jest po co sięgać. I liczyłam na to, że to jest zawsze dobra fantastyka, albo przynajmniej, że będę wiedziała, co jest popularne.
I nie zawiodłaś się?
Zależy co. W sensie, czy to jest zawsze dobre? Różnie to bywa, ale przynajmniej wiem, co jest popularne, nie?
W przyszłym roku?
Oczywiście.
A może jakieś przesłanie do tych, którzy się wahają?
Słuchajcie, ja wam powiem jedno. A nie, nie jedno, kilka rzeczy. Po pierwsze, plakietki. Zawsze. Po drugie, będziecie nagrani, albo przynajmniej na zdjęciu. Po trzecie, jest taka fajna grupa na Facebooku, tam nie ma kotków. A po czwarte, 42.
Dziękuję bardzo. I on wtedy wyciąga ten sekator i ciach, ciach!
A o puentę do filmu zapytamy przypadkowych przechodniów.
Ja przepraszam, ale ja jestem od roboty, nie od puentowania. Może przypadkowy turysta ze Śląska?
Ja tu jestem przypadkiem na wczasach, ale oczywiście mam kilka puent na wszelkie okazje, jakby co. Zupełnie przypadkowych, 42. Ale co pani pyta właściwie?
Puenta do filmu. Takiego znanego reżysera, Kiwaczek się nazywa.
Ach, znam oczywiście, słyszałem. Ja powiem tak.
Ja nie uczestniczę w Zewie Zajdla z wielu powodów, a głównie takiego, że nie mam Facebooka i oczywiście wszystkie reklamy na temat grup na Facebooku wydają mi się trochę naciągane. Ale jak w sumie mam różne puenty do książek i jest taki pisarz, wie pani, był, nazywa się Pratchett i on kiedyś na takie pytanie, czemu trzeba czytać książki, powiedział: nie, nie czytajcie. Świat zawsze będzie potrzebował ludzi do sprzątania ulic. Tyle.
I tym optymistycznym akcentem kończymy. Dziękujemy.